Rzeczy, którą chciałbym, nauczył mnie tata o relacjach z kobietami. Mimo że sam był ruchaczem podobno, no to jednak y, pewnej wiedzy mi nie przekazał. Ale geny zostały. I, i ciągota do dziury. No, też y, y, lubi jeździć działkę. No. Pasjonat dziury, dziury, ewidentnie. I jedna z rzeczy, jaką chciałem, żebym przekazał, to, żeby nie ma sensu dyskutować z babami. Nie ma sensu się kłócić. Zobacz. Jeżeli na przykład nie podoba ci się program w telewizji, że oglądasz telewizję, a załóżmy, że oglądałeś wcześniej, to go zmieniasz. Dyskutujesz, rzucasz telewizor, w telewi- telewizor pilotem, no komentarza nie napiszesz. Ale jeżeli na przykład nie podoba ci się film na YouTube, to czy, to czy jesteś człowiekiem, który pisze, ale gada, albo ewentualnie czy jesteś takim intelektualistą, który mi wywalił w komentarz, e, który mm, jest strasznie długi, strasznie zagmatwany i próbujesz mi udowodnić, że mam rację. Tylko pytanie, kiedy ostatnio bzykałeś? No właśnie. E, dlaczego nie ma pod moimi filmami tak wielu komentarzy? Bo po pierwsze, tu nie ma co komentować, bo rozje- rozjeżdżam temat każdy i wyjaśniam ci to tak, żebyś nie potrzebował nic komentować. Po drugie, yy, i nie zostawiam komentarzy tylko po to, żeby robiły zasięgi, bo wiem, że ludzie je czytają. Więc jeżeli w komentarzu będziesz bredził farmazony, to dostaniesz bana. Po prostu dostajesz bana i ja nie dyskutuję. Tak samo z kobietą. Nie ma sensu dyskutować. A wy chcecie dyskutować. Kobieta nie chce z tobą dyskutować. Rozumiesz to? Kobieta ma cię, w... jeżeli jej się coś nie podoba, to ona ma cię w dupie. Jeżeli ona będzie chciała, to cię oleje dlatego, że masz imię, jaki były. Albo zostawi cię dlatego, że źle złapałeś za widelec w knajpie. Tak, są takie przypadki. One nie mają skrupułów, one nie chcą dyskutować. Pytanie, czemu ty dyskutujesz? Powiem ci, dlaczego dyskutujesz. Dyskutujesz dlatego, że nie masz jaj, odwagi, kompetencji, umiejętności, doświadczenia, wiary w siebie do tego, żeby pogonić ją w piździec i znaleźć sobie kogoś, kto bardziej ci odpowiada. Ponieważ jeżeli ty jesteś w relacji, w której nie ma seksu, nie ma dobrego jedzenia, nie ma spa, spa, może nie tyle wsparcia, no bo prawdziwy mężczyzna nie potrzebuje wsparcia emocjonalnego kobiety. Taka jest prawda. Więc jak laska ci mówi, że nadaje e, mężczyźnie emocjonalnie wsparcie, to aha, czyli chcesz gościa, który jest w topie społeczeństwa i ty chcesz mu dawać wsparcie, tak? Koleś, który zarabia minimum dziesięć razy tyle, co ty, on potrzebuje twojego wsparcia. Kurwa, logiczne. Wiecie co? Jeff Bezos? Here I am. I'm going to support you. No to chyba mnie, kurwa, by mnie w Amazonie mnie chyba śmiechem zabili.
Więc jeżeli jesteś w relacji, która ci nie odpowiada yy, i nie zostawiasz jej, to po prostu robisz to, jeżeli nie ma w grze dzieci i majątku, to robisz to tylko dlatego, że a. Jesteś uzależniony psychicznie, b. Jesteś pipą, dlatego dałeś się uzależnić psychicznie. Pipą, taką pipą nie z wyboru, tak? Bo najłatwiej jest powiedzieć komuś, o, jesteś misiakiem i ho, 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 ho. Nie. Po prostu przebrało się za pipę, która jeszcze nie wie, że jest gościem z jajami. Ja ci pomogę zrzucić ten paskudny, paskudny strój. Rozumiesz? Tak jakbyś poszedł na imprezę halloweenową i się przebrał za sedes. Powiedzmy mniej więcej tyle to mniej więcej podobny wy, wymiar, podobny ładunek emocjonalny będzie miało to i co ty robisz, jeżeli ze sobą, ze sobą, ze swoim darem, jaki dostałeś od losu życie, słuchaj, byłeś, byłeś najsilniejszym plemnikiem. To byś tak jeb, uderzyłeś w komórkę jajową, jeb do środka, ha, ha, ja tu jestem, ha, ha, ha. A tam czekało przed wejściem bandy, miliony, kurwa, słabych plemników i ty teraz przejmujesz się gadaniem jakąś, jakiejś pani. Widz, właśnie. Dwa. Kolejna rzecz. Jeżeli ty jesteś w związku, który cię fascynuje, ale są w grze dzieci, rozumiem, ale przeważnie to i tak się rozwali i tak nic nie wytłumaczysz. Nie da się gadać. Związki się nie tłumaczy. Kobieta nie chce, żebyś jej cokolwiek tłumaczył i to nie działa tak, że ty jej w końcu wytłumaczysz i ona cię zrozumie i stwierdzi: masz rację, kurwa, rzeczywiście, byłam dla ciebie szmatą. Tak nie będzie. Nie wytłumaczysz tego, ponieważ relacja ma ładunek seksualny, czyli ty musisz w pewien sposób nad nią górować, aby ona czuła w tobie tak zwane oparcie i poczucie bezpieczeństwa. Ale jeżeli ona nie chce przed tobą klęczeć i dawać ci dupy, to, to sytuacja jest praktycznie nie do uratowania i nie da się tutaj tego wyprostować. Oczywiście ja nie zmuszam nikogo. Rozumiem, że to też jest twoja odpowiedzialność na to, żeby stać się mężczyzną atrakcyjnym. I jak niestety muszę ci powiedzieć prawdę, w większości przypadków, kiedy już gówno wpadło w wentylator, to nic, nic z tym nie zrobisz, ale możesz zrobić to z nową dziewczyną. I nie mów mi, że ty musisz odzyskać miłość tej swojej byłej, bo dopóki ona nie wygląda tak, To nie pisz do mnie, że ty musisz kogokolwiek odzyskiwać, okej? No. Jeżeli nie ma, jeżeli są dzieci w grze, to rozumiem, że chcesz po prostu zwyczajnie zyskać na czasie. Ale dalej wszystko będzie się kręciło. Nie jak ty ją przekonasz, tylko na ile atrakcyjnym się stajesz. Bo jeżeli kobieta przestaje cię szanować w związku, to ma ewidentnie wadę postawy. Ma ewidentnie wadę postawy. A nic tak nie prostuje kobiet jak oddech konkurencji na plecach. Więc jeżeli jesteś w związku, coś się zaczyna sypać, chcesz znowu zmienić dynamikę relacji. Nie mówię o odgrywaniu się, tylko znowu pokazać tej swojej kobiecie, że jesteś tym gościem, bo może się to zapomniałeś, zapuściłeś, chciałeś dla rodziny, dla dobrej rodziny, bo ty musisz odpocząć po pracy. No niestety, no to tak z kobietami nie działa. To tak z kobietami nie działa. Bo dla kobiety to, że ty ciężko pracujesz, nie ma w większości przypadków żadnej wartości. Jeżeli przy tym jesteś zmęczony, bo to dalej jest oznaka, że sobie nie radzisz, jakby co. I tutaj mogę ci pomóc odzyskać pewną dynamikę tego związku albo wyciągnąć wnioski na przyszłość. Część wiedzy z tego będziesz miał w tysiąc kobiet system dwa, gdzie jest część więcej o związkach i tam jest część właśnie o tym, gdzie jeden z moich mentorów, który miał ponad tysiąc kobiet, odpowiada o tym też, jak doradzał komuś, jak odzyskać równowagę w związku. Równowagi, dynamiki w związku nie zyskuje się dyskusją. Jedyne, co działa na kobiety, i mówię ci to ja, gość, który od dwa tysiące ósmego roku uczy ludzi, jak być atrakcyjnym mężczyzną dla kobiet z sukcesami, żeby w ciągu, nawet niektórzy moi klienci na ciągu pięciu, dziesięciu, piętnastu minut potrafią od poznania kobiety wylądować z nią w łóżku albo mieć z nią zbliżenie gdzieś w miejscu publicznym. Mówię ci tak, nic nie działa na kobiety tak bardzo to, jak świadomość tego, że są inne kobiety, które cię pragną i, ty, i one nie muszą być nawet obok. Ale jeżeli emanujesz energią bycia atrakcyjnym, czyli co, jesteś nie, że tylko jesteś atrakcyjny dla niej, bo tak to mogą tylko beciaki na Instagramie pisać, że sztuką nie jest podrywać tysiące kobiet, tylko sztuką jest podrywać jedną kobietę tego codziennie przez lata. No, jaha. Mhm, no, mhm. A później, dlaczego zaniedbywał pan żonę? Ale przecież ja postawiłem dom, ja kupiłem jej samochód w Wysoki Sądzie. Pieniądze to nie wszystko.
No, kiedy ostatnio było pożycie? Nie miał pan dla niej czasu. Wolał pan pieniądze niż miłość. O rodzinę trzeba dbać. Musi pan coś zrobić, żeby to pogodzić. No coś, coś. Efemeryczne, niespełnione, niezgłębione coś. No zrób coś. No nie wiesz? No jesteś facetem, zrób coś. I dlatego dyskusja nie ma tutaj kompletnie żadnego sensu. Żadnego. Okej? Żadnego. Więc naucz się być mężczyzną, który nie chce dyskutować i z którym się kobieta nie chce dyskutować. Bo to nie ma sensu. Naprawdę nie ma sensu. Wszystkie dyskusje, które prowadzisz z kobietą, są tylko i wyłącznie dlatego, nie opłaca ci się lub boisz się pogonić w pizdu e, e, i wymienić na inną, albo zwyczajnie jesteś emocjonalnie od niej uzależniony. Bo kiedy ktoś napierdala cię kijem, a ty się pytasz, czy może czas zrobić sobie przerwę, żeby się nie zmęczył, to to jest emocjonalne uzależnienie. To to nie jest miłość.